Święta z telewizją kablową Świdnik. Kanały telewizji cyfrowej od 39 zł. Do 3 miesięcy bez opłat. Świąteczna oferta już dziś. Poczuj jakość i ciesz się ilością programów.
Linia 55 działająca od 2 października na trasie Świdnik-Lublin cieszy się ogromnym powodzeniem. Podczas pierwszych 3 tygodni funkcjonowania z informacji Zarządu Transportu Miejskiego w Lublinie wynika, że z porannych kursów odjeżdżających ze Świdnika korzysta średnio około 40 osób. Pierwszego dnia kursowania linii największe napełnienie, bo blisko 70 osób, wystąpiło na kursie o godzinie 6:42 z przystanku Świdnik Helikopter. Z kolei w kierunku do Świdnika, to jest z osiedla Choiny, na kursach popołudniowych napełnienie wynosi średnio 45-50 osób. Do 20 października zostało zakupionych 168 biletów okresowych z biletowej strefy podmiejskiej. Większość z zakupionych biletów to bilety 30-dniowe na wszystkie linie. Zdecydowana większość pasażerów korzysta z biletów ulgowych. Kilka osób zdecydowało się kupić bilet ulgowy 30-dniowy obowiązujący tylko na terenie gminy Świdnik. Ponadto zostało sprzedanych łącznie 7400 biletów podmiejskich, jednoprzejazdowych i czasowych. Zainteresowanie pasażerów jest tak duże, że niektórzy skarżą się, że autobusy są przepełnione. Zarząd Transportu Miejskiego w Lublinie jak na razie nie dysponuje większą ilością pojazdów wielkopojemnych. Ta sytuacja zmieni się dopiero w połowie przyszłego roku.
Telewizja Kablowa Świdnik w zasięgu Twojej ręki. Przyjdź i zapytaj o świąteczną ofertę.